Festiwal w Jarocinie był jednym z największych festiwali lat 80. w PRL. Poznajmy zatem jego historię oraz istniejący spór na temat jego wpływu społecznego, jak również jego charakteru. Historię festiwalu funkcjonującego od 1980 roku pod szyldem Ogólnopolskiego Przeglądu Muzyki Młodej Generacji w Jarocinie należałoby rozpocząć od Wielkopolskich Rytmów Młodych, będących jednym z jego protoplastów. Tak więc skromnie i na lokalną skalę historia festiwalu w Jarocinie rozpoczyna się w 1970 roku. Pierwsze edycje Wielkopolskich Rytmów Młodych miały stały termin pod koniec września. Przesłuchania odbywały się w sali koncertowej Bursy, w klubie Olimp oraz w Domu Kultury Kolejarza. Zespoły, głównie z południowej Wielkopolski, walczyły o trzy przyznawane przez jury nagrody: złotego, srebrnego i brązowego kameleona. Rytmy zdobywały stopniowo renomę na tyle, że już w 1973 roku oprócz uczestniczących w konkursie amatorów zaproszono również zawodowych muzyków. Natomiast już siódme Wielkopolskie Rytmy Młodych, 1976 rok, zagościły w nowo wybudowanym Jarocińskim Ośrodku Kultury. Wydłużeniu ulegał czas kolejnych edycji. Z biegiem lat na temat rytmów młodych ukazywało się coraz więcej artykułów w prasie ogólnopolskiej. Drugim, po wielkopolskich rytmach młodych, ogniwem, bez którego najprawdopodobniej Jarociński Festiwal Rockowy nie mógłby powstać, była muzyka młodej generacji. Pierwsze edycje festiwalu w Jarocinie 1980-1982 nawet nazwę przyjęły od tego ruchu. Pod tym szyldem w latach 1978-1982 zorganizowano wiele koncertów w całym kraju. Przy czym do dziś najbardziej dały się zapamiętać, pominąwszy już oczywiście sam Jarocin, te towarzyszące odbywającemu się również latem każdego roku Sopockiemu Pop Session. Tak jak w latach wcześniejszych, młodzi polscy twórcy działali głównie pod hasłem Polska młodzież śpiewa polskie piosenki, tak teraz, wraz z nowym nurtem, pojawiło się motto Polska młodzież gra muzykę nieustępującą zachodniej. Tak jak po wielkopolskich rytmach młodych festiwal rockowy w Jarocinie odziedziczył całą bazę organizacyjną, tak też muzyce młodej generacji zawdzięczał on właśnie ową otwartość na nieodkrytych jeszcze, nie mających dotąd możliwości zaprezentowania się gdziekolwiek indziej twórców.
Pierwszy festiwal w Jarocinie odbył się w dniach 6-8 czerwca 1980 roku. Koncerty gwiazd odbywały się każdego wieczora w amfiteatrze. Amatorów zaś przesłuchiwano w godzinach wcześniejszych w Jarocińskim Ośrodku Kultury. Główną nagrodą nadal był Złoty Kameleon, przyznawany już jednak nie przez jury, a przez publiczność. Drugi ogólnopolski przegląd muzyki młodej generacji zorganizowano w dniach 11-13 czerwca 1981 roku. Ranga imprezy rosła. Świadczy o tym chociażby ilość zespołów zgłoszonych do przeglądu, niemal dwukrotnie przewyższająca tę z poprzedniego roku. Grup ubiegających się o udział było tym razem dokładnie 107. Podobnie jak rok wcześniej, z całej puli zakwalifikowano ich 15. Kolejna edycja przez wielu uznawana jest za przełomową w historii festiwalu, mający tym razem miejsce w dniach 24-26 sierpnia 1982 roku. Przegląd był przecież pierwszym po 13 grudnia, czyli po wprowadzeniu stanu wojennego. Warto nadmienić, iż właśnie z powodu ograniczeń wynikających z wprowadzenia stanu wojennego nie odbyły się tego roku imprezy takie jak choćby Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu, czy też Muzyczny Festiwal w Sopocie. Jarocin wprawdzie nie bez uprzednich problemów, istniał nadal i miał się dobrze. Związane to było z liczniejszą z roku na rok widownią. Według różnych źródeł do Jarocina zjechało wówczas od 6 do 8 tysięcy młodych słuchaczy. Również z tej przyczyny na początek każdego z festiwalowych dni zaaranżowano otwarte dla publiczności próby. Wraz z rokiem 1983 przyszły do Jarocina spore zmiany. Impreza zmieniła swą nazwę na Festiwal Muzyków Rockowych. Jednocześnie rozrosła się do wielkich rozmiarów. Trwała teraz równo tydzień, od 6 do 14 sierpnia 1983 roku. Część koncertów przeniesiono na stadion, dzięki czemu wreszcie wszyscy chętni mogli się pomieścić, co najmniej kilkanaście tysięcy fanów. Do konkursu zgłosiło się aż 305 zespołów. Z tej puli komisja wytypowała ich zaledwie 25. 1984 rok dość powszechnie uznaje się za najlepszy w historii festiwalu. Liczba kandydatów nieznacznie przewyższyła tę z roku poprzedniego, było ich dokładnie 327.
Najlepiej pamiętanym wydarzeniem tego roku był koncert Dezertera, podczas którego doszło do sprzeczek między członkami zespołu a organizatorami. Oto relacja jednego z muzyków. Przytaczam te słowa. Było cholernie gorąco. Susza, 30 stopni. Duża scena była na stadionie. Murawa zmieniła się w klepisko, z którego unosiły się kłęby kurzu. Przy 20 tysiącach ludzi nie dało się oddychać. Przed wejściem na scenę powiedziałem Skandalowi, że poprosił przez mikrofon strażaków, by polali płytę wodą, bo nie damy rady zaśpiewać. Organizatorzy odpowiedzieli nam za konsolety: albo gracie, albo won ze sceny. Skandal na to, jak wy traktujecie ludzi. Cały stadion zawrzał. Organizatorzy wyłączyli nam mikrofony. Publiczność dostała szału. Zaczęli rzucać ziemią w konsoletę. W końcu w odsłuchu usłyszałem: jeśli zaraz, gnoje, nie zaczniecie grać, to wjedzie tu kilka tysięcy zomowców, którzy stoją w lesie. Nie wiem, kto do nas to powiedział. Nie chcę zgadywać. Napięcie trwało z pół godziny. W końcu zdecydowaliśmy się zagrać. Koniec cytatu. Jarocin 85 roku dał się zapamiętać między innymi przez rekordową popularność. Zgłoszonych do konkursu było 436 wykonawców, więc najwięcej w historii. Wykupiono 18 tysięcy karnetów. Impreza odbyła się w dniach 13-17 sierpnia 1985 roku. Niewątpliwie jednak największą legendą festiwalu okazał się koncert Republiki, najsłynniejszy i najlepszy w jej karierze. Po tym jak zespół zaprezentował się w czasie przeglądu w roku 1982, miał jeszcze wśród tutejszej widowni rzeszę oddanych wielbicieli. Jednak przez nieobecność na festiwalach w latach 1983 i 1984 oraz za sprawą głosów podyktowanych współpracą zespołu z telewizją polską, pojawienie się głosów, iż zespół sprzedał się i zdradził swoją publiczność. Ilość fanów gwałtownie spadła, zaś powszechną stawała się niechęć, czy wręcz nienawiść do Ciechowskiego. Mimo to Republika zdecydowała się w 1985 roku podjąć wyzwanie i przyjechać do Jarocina. Z tego powodu obrzucono ich początkowo czym tylko się dało i wygwizdano. Po występie publiczność chciała bisu, ale zespół nie wrócił na scenę, by go zagrać. Pozostałe lata 1986 do 1994 roku zaczynały być powolnym, a w końcu faktycznym upadkiem Festiwalu Muzyków Rockowych. Zaczęła wzmagać się cenzura, bo festiwal zabezpieczać zaczęła inna komenda, której funkcjonariusze często prowokowali, co prowadziło do bójek z nim właśnie.
Po upadku komunizmu w Polsce zaczęła się pogłębiać polaryzacja pomiędzy różnymi subkulturami muzycznymi, również kończąca się bójkami między nimi, jak i przeciwko służbom porządkowym, tym razem już policji. Starcie z policją właśnie w 1994 roku jest podawane jako jeden z powodów nieodbycia się kolejnej edycji. Ostatecznie festiwal przestał być również rentowny, przez co w roku 1995 kolejnej edycji nie było. Przejdźmy teraz do wspomnianego na samym początku wpływu festiwalu na społeczeństwo oraz kwestii odnośnie charakteru festiwalu. W roku 1984 uczestnicy festiwalu swój udział w imprezie tłumaczyli chęcią zaspokojenia następujących potrzeb: samookreślenie w grupie rówieśników, słuchanie muzyki oraz kontaktu z ciekawymi i interesującymi ludźmi. Kontestowane natomiast były przemoc oraz aparat przemocy, nienawiść i zakłamanie. Jarocin często jest utożsamiany z miejscem, gdzie młodzi ludzie bez skrępowania mogli głosić swoje poglądy i kontestować istniejącą wtedy rzeczywistość. Istnieje pogląd dowodzący, iż festiwal był zorganizowanym przez władze wentylem bezpieczeństwa, który pozwalał na łatwiejszą kontrolę młodych buntowników. Wydaje się oczywistym, że tak wielka impreza nie mogła odbyć się bez przyzwolenia władz. Zatem już sam ten fakt wydaje się potwierdzać teorię wentylu. Jednakże, jeżeli weźmiemy pod uwagę przekaz, jaki płynął od muzyków podczas festiwalu, szybko okaże się, że nawet jeśli Jarocin miał być miejscem bezpiecznego wyładowania emocji, to szybko wymknął się decydentom spod kontroli. Jedyne raporty na temat festiwalu pochodzą z lat 1986-1989 i są dość lakoniczne. Ograniczają się do roli ogólnych sprawozdań, nie traktując Jarocina jako wydarzenia potencjalnie wywrotowego. Jednocześnie nie znaleziono dokumentów świadczących o zainteresowaniu służb bezpieczeństwa imprezą w latach wcześniejszych, co może świadczyć, że festiwal nie był postrzegany jako realne zagrożenie i władza mogła traktować go jako dobry sposób wyładowania emocji przez młodzież i odciągnięcia jej od działalności antykomunistycznej. Tomasz Budzyński, lider zespołu Siekiera, twierdzi następująco. Nic przecież w tym kraju nie mogło się odbyć bez zgody jakiegoś czerwonego pająka. Co roku, tuż po przyjeździe do Jarocina, na próbie dostawałem od smutnego pana karteczkę. Biuro Służby Bezpieczeństwa, proszę stawić się o godzinie 17. Chodziło naprawdę o to, by pokazać nam, że jesteśmy pod ścisłą kontrolą, że nie ma co fikać.
Teorii Wentyla stanowczo jednak zaprzecza Walter Chełstowski, twórca festiwalu. Oni tego po prostu nie zauważyli. Z Warszawy do Jarocina było daleko, nikomu nie chciało się jeździć. Są tacy, którzy uważają, że to był jakiś wentyl bezpieczeństwa. Ale to kompletna bzdura. Nigdy nikt mi nie powiedział, kto ma wystąpić, a kto nie. Jeśli chcieliby coś zrobić, to by nas zlikwidowali. Impreza nie była jednak całkowicie pozbawiona kontroli. Relacje muzyków występujących w Jarocinie wyraźnie to potwierdzają. Druga z opinii sugeruje, że festiwal był jedyną w swoim rodzaju oazą wolności, która pozwalała na wyrażenie każdej, nawet radykalnej opinii i gdzie czujne oko władzy nie sięgało. Choć pewna kontrola była, to jednak trzeba przyznać, że z całą pewnością na festiwalu można było pozwolić sobie na więcej niż w życiu codziennym. Jak wspomina Krzysztof Grabowski, perkusista i autor tekstów Dezertera, na koncertach wykonywaliśmy cały repertuar bez najmniejszych zmian. W każdym tekście nie zmieniliśmy ani słowa, a przecież pierwsze nasze teksty kwalifikowały się pewnie na parę lat więzienia. Również Muniek Staszczyk, wokalista Tilaf, twierdzi, że festiwal to była prawdziwa wyspa wolności, w tej części Europy nieprawdopodobna. Jako że był to festiwal, największe znaczenie dla uczestników wydarzenia miała muzyka. Jest to na przykład opinia Mirosława Makowskiego, jednego z autorów albumu Pokolenie J8 Jarocin 80-89. A przecież do Jarocina przyjeżdżano przede wszystkim, by posłuchać muzyki. W ówczesnym radiu dominował inny muzyczny obieg. Jarocin był szansą na prawdziwą alternatywę. Ze współautorem Konradem Wojciechowskim wyraża również opinię, że Walter Chełstowski stworzył autorski festiwal. Mówiło się, że faworyzuje pewnych artystów, że szuka nowego Chopina. Z kolei Rafał Dutkiewicz w Polskim Radiu 24 jako gość audycji PRL Historia Prawdziwa mówi, że okazało się, że powstała instytucja, która wykreowała zespoły popularne do dziś. One mówiły za milczącą zbiorowość. Tak z kolei wypowiedział się Leszek Gnoiński w rozmowie z Piotrem Litką. Już w 1982 roku pokazały się młode zespoły, które stawały się głosem pokolenia, ale chyba najważniejszy festiwal odbył się w 1984. Już rok wcześniej zmieniono nazwę na Festiwal Muzyków Rockowych i do głosu doszło nowe pokolenie. Rock stał się zwierciadłem poglądów młodych ludzi, sztuką wyjątkowo aktualną i progresywną. Festiwal niewątpliwie przyczynił się do wypromowania muzyki rockowej i punkowej i to przy tej okazji Festiwal Muzyków Rockowych pełnił jedną bądź obie funkcje wspomniane wyżej. Tym samym charakter festiwalu był również typowo muzyczny i nie przewidywał zbytnio jakiejś typowo politycznej działalności.
Impreza brała również znaczny udział w procesie festiwalizacji kultury, co udało się na tyle skutecznie, że obecnie zjawisko to jest utożsamiane w niektórych przypadkach z tandetą. Mianowicie był jednym z pierwszych festiwali, a co za tym idzie trwającym kilka dni, raz był to cały tydzień, wydarzeniem muzycznym. Festiwal Muzyków Rockowych jest protoplastą znanych w obecnej, wysoce skomercjalizowanej formie festiwali. Zwłaszcza że przed jego powstaniem o wiele bardziej popularne były inne formy rozrywki, jak na przykład dyskoteki. Sam Jarociński Festiwal z czasem zaczął się komercjalizować, co jednak przyczyniło się do jego upadku, odstręczając dotychczasową publikę. Podsumowując, zjawisko, jakim był Festiwal Muzyków Rockowych, wpłynęło na obraz rzeczywistości, jaką obecnie doświadczamy. Pozostawił swój ślad w umysłach młodych ludzi lat PRL, u niektórych na tyle, że sami pozakładali zespoły. Tak było na przykład w przypadku Muńka Staszczyka. W jakimś sensie Jarocin Festiwal ukształtował sporą część pokolenia dwudziestolatków lat 80. PRL. Festiwal obecnie istnieje, jednak będąc reaktywowanym nie jest już tak wielki jak w latach swojej świetności.